Cześć, witam Was w 10. odcinku z Mój Star Planet serii Zagrajmy w MSP. I chciałabym Wam coś opowiedzieć troszkę o angielskim MSP. Gdy się zalogowałam na moje konto wczoraj na angielskim MSP, to było, no bo koleżanka mi dała to konto na angielskim MSP oczywiście, bo miałam inne, ale to mniejsza o to. To zobaczyłam taką, no, koleżankę BFF Pixie Star, miała ją w Nike'ach. Ona miała na imię, miała login HollyNova i troszeczkę to będzie mowa o niej. Okej, a więc możemy się zalogować na moje konto na MSP. Możecie też zapraszać do znajomych na angielskim MSP. Okej, a więc ja wpiszę hasło, a wy sobie poczekacie. Okej, już jestem, no i się logujemy. Okej. Zakręciliśmy kołem. Spoko. Nie kupię VIPa. Okej. I no i popatrzcie. Mamy tutaj tak. Mamy naszą Pixie Star. No i Holly Nową. Właśnie Holly Nowa jest trochę taka dziwna, bo to jest taka jakby BFF Pixie Star. Nic o niej tutaj nie pisze. Nic, nigdzie. Właśnie to jest trochę mowa o niej. Jak wiecie coś o Holly Nowej, to proszę możecie mi napisać na FC albo na tej Alicji. No, pokażę wam moje konto. To jest moje konto na angielskim MSP. Ale mniejsza o to, to trochę sprawa o Holly Nowej. Możemy kliknąć na jej profil. Ok, no i widzimy jej status. To jest jej profil na polskim MSP i na francuskim. Nie ma jej, a może na przykład na jeszcze innych serwerach może jest Holly Nowa, ale na polskim i na francuskim nie ma. I to jest trochę niesprawiedliwe. Tylko na angielskim jest jakaś Holly Nowa. Nie wiem dlaczego. Możecie mi napisać jeszcze na FC sprawę, na przykład co wiecie o Holly Nowej, dlaczego ona jest, dlaczego jej nie ma na polskim MSP. Jak znacie w ogóle powód, dlaczego jest ta Holly Nowa. Dobra, i jak widzicie, ona ma w najlepszych przyjaciołach, nie wiem, dobra, ma Pixie Star i Z Sky'a, jak tu widać. Klikamy na jej profil. Ok. Jak widzimy, nie ma nic takiego fajnego. Holly Nowa to chyba jest prawdziwa osoba jak Pixie Star, bo większość ludzi myśli, że Pixie Star to robot. Ale to nieprawda. Okej, no i tu ma jakieś zdjęcie ta Holly Nowa.
Zobaczmy je. Aha. Okej. No i jak widzimy, ma tutaj zdjęcia jak Pixie Star. Może ma jeszcze jakieś artbooki. I jak widzimy, ma artbooki. Może najpierw zobaczmy to. I dlaczego na polskim MSP nie ma Holly Nowej? To jest właśnie takie dziwne. Nie napiszę jej koma, ani nie dam lowka, no bo to jest trochę dziwne. No i przechodzimy jej do drugiego artbooka. Jak widzimy, tutaj jest Holly Nova. No i tu są jej takie zdjęcia jej chyba. Dobra. Okej. A teraz zobaczymy, jakie animacje ma Holly Nova i jakie ma w ogóle ciuchy. Dobra. A więc tak, widzimy tutaj Holly Nową i ma strasznie mało ciuchów. Ma tylko to, to, to i reszta jej ciuchów ma na sobie. Właśnie to jest takie bardzo dziwne, dlaczego jej nie ma na polskim MSP, a dlaczego jest na angielskim, dlaczego jej nie ma na innych serwerach Monster Planet. Właśnie ja tego nie wiem. Sprawdzimy, jakie Holly Nova ma animacje, ale muszę zapauzować. Ok, już jestem, no i tworzymy artbooka. I do tego artbooka dodajemy Holly Nową. Jest. Ok. I sprawdzimy, jakie ona ma animacje. Ok. Takie same. Ale przecież ona miała te... Ej, wiecie co? Teraz odkryłam, że Holly Nova, ona na przykład na swoich artbookach ma animacje, nawet ma wszystko, animacje na statusie, na artbookach, a tutaj, na moim artbooku, jak widzieliście, nie miała nic, nic po prostu. Nie miała żadnej animacji, no miała, ale to początkowe. A w ogóle, sprawdźmy, czy na angielskim MSP też jest ta koszulka unikatowa. Okej, no i jak widzicie, ona jest. Można jej zmienić kolor. I wiecie co, ja muszę mieć na każdym koncie w ogóle.
Muszę mieć unikaty w ogóle VIP-a, ale akurat teraz akurat nie chcę mieć żadnego VIP-a ani nic. Po prostu nie chcę. Mam już na rok, to mi wystarcza. Więc to mi wystarcza, ok. A więc jak się podobał filmik, to oczywiście łapka w górę. Możesz też subskrybować mój kanał. A więc do zobaczenia, pa pa.